Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura dwa tysiące dwadzieścia trzy, formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy. Matematyka, poziom rozszerzony. Zadanie numer trzynaście. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y prosta L o równaniu x minus y minus dwa równe zero przecina parabolę o równaniu y równe cztery x kwadrat minus siedem x plus jeden w punktach A oraz B. Odcinek A B jest średnicą okręgu O. Punkt C leży na okręgu O nad prostą L, a kąt B A C jest ostry i ma miarę alfa taką, że tangens alfa jest równy jedna trzecia. Zobacz rysunek. Oblicz współrzędne punktu C. Zaczynamy od współrzędnych punktów A oraz B. Współrzędne tych punktów muszą spełniać równocześnie równanie prostej i paraboli. Przekształcamy równanie prostej tak, żeby y stał po lewej stronie i możemy teraz obydwa równania porównać. Przerzucamy wszystkie wyrażenia na jedną stronę i mamy równanie kwadratowe cztery x kwadrat minus osiem x plus trzy równe zero. Delta dla funkcji kwadratowej wynosi szesnaście, co oznacza, że mamy dwa rozwiązania. Korzystamy z gotowych wzorów, a wartości, które dostaniemy, to pierwsze współrzędne punktów A oraz B. Teraz najprościej będzie skorzystać z równania prostej L, żeby obliczyć współrzędne Y dla punktów A i B. Wychodzi na to, że punkt A ma współrzędne jedna druga i minus trzy drugie, a punkt B trzy drugie i minus jedna druga. Obliczmy od razu długość odcinka A B, bo przyda się później. W tablicach matematycznych mamy gotowy wzór na długość odcinka pomiędzy dwoma punktami o znanych współrzędnych. Po podstawieniu dostajemy długość odcinka A B równą pierwiastek z dwa. Dotychczas nie wykorzystaliśmy jeszcze informacji o tangensie kąta alfa. Żeby z niej skorzystać, przyda się jakiś trójkąt prostokątny. Połączmy na rysunku punkty B i C odcinkiem linii prostej. Kąt B A C jest kątem o mierze dziewięćdziesiąt stopni, bo to jest kąt wpisany w okrąg oparty na średnicy. Odpowiednią zależność można znaleźć w tablicach matematycznych. Dla trójkąta A B C możemy zapisać tangens alfa jako stosunek długości odcinków B C i A C.
Ten stosunek długości jest równy jedna trzecia. Możemy to przekształcić i napisać, że A C jest równe trzy razy B C. Ponieważ trójkąt A B C jest prostokątny, to możemy dla niego napisać twierdzenie Pitagorasa. Wiemy, że długość odcinka A B wynosi pierwiastek z dwa, więc po prawej stronie równania wstawiamy pierwiastek z dwa do potęgi drugiej, czyli dwa. Na tym etapie mamy dwa równania z długościami odcinków A C i B C. Wstawmy pierwsze równanie do drugiego równania. Dostajemy dziewięć b c kwadrat plus b c kwadrat równe dwa. dziewięć b c kwadrat plus b c kwadrat to dziesięć b c kwadrat. No i b c kwadrat to w takim razie dwie dziesiąte, czyli inaczej jedna piąta. Stąd wynika, że długość odcinka B C to jeden przez pierwiastek z pięć lub po uniewymiernieniu mianownika pierwiastek z pięć dzielone przez pięć. Długość odcinka A C wynosi wtedy trzy pierwiastek z pięć dzielone przez pięć. Zaznaczmy na naszym rysunku wysokość trójkąta A B C wystawioną z wierzchołka C. Drugi koniec tego odcinka oznaczmy literą D. Ponieważ to jest wysokość, to odcinek C D jest prostopadły do odcinka A B. Policzmy długość wysokości. Żeby to zrobić, wykorzystamy dwa sposoby liczenia pola trójkąta A B C. Po pierwsze, pole trójkąta A B C można zapisać jako jedna druga razy A C razy B C. To dlatego, że te dwa odcinki są do siebie prostopadłe. Pole trójkąta jest też równe jedna druga razy A B razy C D. Możemy stąd policzyć długość odcinka C D jako A C razy B C dzielone przez A B. Wstawiamy długości wszystkich odcinków, które żeśmy dotychczas policzyli. Po uproszczeniach dostajemy długość odcinka C D równą trzy razy pierwiastek z dwa dzielone przez dziesięć. Weźmy teraz pod uwagę trójkąt prostokątny A C D. W tym trójkącie kąt prosty mamy przy wierzchołku D, bo odcinek C D jest prostopadły do prostej L. Zapiszmy dla tego mniejszego trójkąta wzór na tangens alfa. Mamy tangens alfa równe C D dzielone przez A D. Zgodnie z treścią zadania ten iloraz jest równy jedna trzecia. Obliczmy stąd długość odcinka A D. Mamy A D równe trzy razy C D, co daje dziewięć razy pierwiastek z dwa dzielone przez dziesięć.
Teraz bardzo ważna obserwacja. Wróćmy na chwilę do prostej L podanej w treści zadania. W równaniu tej prostej przy x nie ma żadnej liczby. To znaczy jest liczba jeden, ale oczywiście jej nie zapisujemy. To oznacza, że prosta L jest nachylona do osi x pod kątem czterdzieści pięć stopni. Spójrzmy teraz na taki mały dodatkowy rysunek. Mamy kwadrat o boku A, a jego przekątna ma długość A pierwiastków z dwa. Z tym, że jeżeli boki kwadratu są pionowe i poziome, to przekątna jest ustawiona pod kątem czterdziestu pięciu stopni, czyli tak samo jak prosta L. Weźmy teraz taki kwadrat, którego przekątną jest bok A D. Jeżeli A D ma długość dziewięć razy pierwiastek z dwa dzielone przez dziesięć, to bok tego kwadratu ma długość dziewięć dziesiątych. Możemy to wykorzystać, żeby obliczyć współrzędne punktu D. Wystarczy do współrzędnych punktu A dodać dziewięć dziesiątych. To dlatego, że punkt D leży na prawo od punktu A i nieco powyżej. jedna druga plus dziewięć dziesiątych to czternaście dziesiątych, a minus trzy drugie plus dziewięć dziesiątych to minus sześć dziesiątych. To są współrzędne punktu D. Teraz skorzystamy z tej samej metody, ale dla kwadratu, którego przekątną jest odcinek C D. Wcześniej obliczyliśmy, że odcinek C D ma długość trzy razy pierwiastek z dwa dzielone przez dziesięć. W takim razie bok tego kwadratu ma długość trzy dziesiąte. Zauważmy, że punkt C w stosunku do punktu D leży po lewej stronie i u góry. Żeby otrzymać współrzędne punktu C, bierzemy współrzędne punktu D i od współrzędnej x odejmujemy trzy dziesiąte, a do współrzędnej y dodajemy trzy dziesiąte. Wykonujemy odejmowanie i dodawanie i dostajemy współrzędne punktu C równe jedenaście dziesiątych i minus trzy dziesiąte. To jest rozwiązanie zadania.